Yy, co my tutaj mamy? O Jezu. Dobra, wezmę Deathwinga. Chyba. Yy. Jeszcze spojrzę sobie na swoją ściągaweczkę. Pyromaniak. Gdzieś tam dziesiąty, Deathwing trochę wyżej. Niemiłka Gromiło o wiele niżej i B R B Ara jeszcze, no też niżej. Niech będzie Deathwing. Albo może Pyromaniak. Nie no dobra, Deathwing niech będzie. Ludzie powinni zrozumieć jedną rzecz. Obejrzenie poradnika nie sprawi, że zaczną lepiej grać. Trzeba myśleć i grać. Proces, progres w umiejętnościach przyjdzie. Nie do końca się na to, nie do końca się z tym zgadzam.
To jaką tym razem obierzesz strategię?
Trzeba faktycznie myśleć i grać, natomiast obejrzenie poradnika albo innego szkolenia zawsze sprawi, że czegoś się nauczysz. To jest niemożliwe, żebyś, znaczy jeżeli to będzie dobre szkolenie. Jeżeli to będzie dobre szkolenie, to nie ma opcji, żebyś się czegoś nie nauczył. I czasem u mnie przełomem w grze było jedno zdanie mojego ziomka. Nawet w sumie nie ziomka. Brzmiało ono tak. Chłopie, twoje życie to zasób. Bo wydawaj go, rozstrze- o, wydawaj go rozsądnie. I ja po tym, po tym zdaniu, jednym usłyszanym, zacząłem wygrywać w cholerę więcej gier.
Ale trzymam kciuki za ciebie.
A, a co do tych budżet decków. W ankiecie wyszło, że ludziska chcą budżet decków. Jeżeli będą się oglądać, możemy liczyć na serię. Po pierwsze nie, bo wiem, że nie będą, a po drugie nie, bo...
Pamiętaj, co cię nie zabije, to cię wzmocni.
Dlaczego nie? A po drugie nie, bo... No bo... Nie, nie... Jaki sens jest nagrywać... Znaczy... Nie wiem, ilość budżet decków jest w pewien sposób ograniczona, bo mogę nagrać deck, który jest tani, który wygrywa na dwudziestej piątej randze, ale...
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
A w tym momencie będzie pięćdziesiąt rang. Na czterdziestej randze, czy tam na brązie, czy na czymś tam, ale jaki to ma sens? To nie ma żadnego sensu. Można nagrać dwa, trzy, cztery budżet deki, które są tanie i które są dobre, którymi mm, zakładam, że można dojść do jakiejś sensownej rangi, ale to jest koniec. Nie będziemy nagrywać deków po to, żeby je nagrywać, bo komuś się coś tam spodobało, czy coś tam innego.
Mam tu dla ciebie prawdziwy gang świeżaków.
Jak Jakby ta seria miała jakieś super wyświetlenia, nie? Tak, miała to pięćdziesiąt tysięcy na odcinek. To ja i tak nie będę siedział i wymyślał jakichś gównianych deków, bo to jest bez sensu, nie? Można nagrać jeden, dwa, trzy, może cztery takie deki. Niech ludzie mają i ogarniają sobie powrót do gry, ale wszyscy dążą do, yy, do tego, żeby złożyć normalny deck.
Nie spoczywaj teraz na laurach.
Więc po co ja mam robić serię z budżet deckami? To, to mija się w ogóle z jakimkolwiek sensem czy celem. A i tak wiem, jak te budżet deki się będą oglądać. Wiem, że nie będą.
Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej.
Wyszło w ankiecie, co wyszło. Natomiast ja mam też trochę doświadczenia w prowadzeniu tego kanału i wiem, co na tym kanale się ogląda, co się nie ogląda. A więc mogę postąpić tak jak yy, tak jak powiedzmy ankieta na to wskazuje, ale wiem, co się z tym stanie. Więc pozwolę sobie ufać swoim przeczuciom.
Tylko nie spoczywaj teraz na laurach.
Pobieżny opis archetypów dla klas, zwłaszcza że Priest miał reworka i dochodzi. Ale w jakim stopniu, w, w, w jaki sposób to ma komuś pomóc? Wraca nowy gracz do gry i on słyszy o tym, że jest deck na magu, który składa się z trzydziestu kart, albo jest deck, który składa się z sekretów. I co mu to daje, bo nie rozumiem. Nie no, wie, wiecie, to jest ten moment, w którym musimy sobie powiedzieć jasno. Pomysł jest fajny, ale jest, yy, ale nie ma co na siłę go forsować, nie?
Dla ciebie prawdziwy gang świeżaków.
Bo o ile możemy oczywiście tutaj wymyślać super, hiper zajebiste pomysły na ten poradnik, to bardzo szybko dojdziemy do wniosku, że te pomysły są od dupy rozstrzał. No nie wiem, naprawdę wam się wydaje, że ktoś, kto wraca do gry, potrzebuje opisu wszystkich dziesięciu klas i tego, jakie deki można na nich złożyć? No, serio? Przecież jak on tego wysłucha, to trzy czwarte zapomni po tym, jak skończy tego słuchać. Więc no, to, to... Da się ciebie mieć w znajomych w Hearthstone'ie. Jasne, jak się znamy, to się dodajemy. Albo jak jest taka potrzeba. Dodatek wychodzi siódmego. Nie dodaję ludzi po to, żeby ich mieć. Nie wiadomo po co. A nie uważasz, że w ustawce ten smok z szóstego tieru, jak zagrasz stronnika z okrzykiem bojowym, to daje wszystkim przyjaznym stronnikom plus jeden? To nie uważasz, że powinien być on chociaż jeden, zakładam, że tier niżej? Bo moim zdaniem jak wbijesz szósty tier, to już zazwyczaj masz pełny stół, a to, że zagrasz tego smoka, to i tak od razu czegoś super ci nie da.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
Bo na przykład tą typiarę, co daje smokom boską tarczę na agonii, jest trochę lepszy, bo od razu jak wejdzie na stół i zacznie się gra, to robi trochę lepszą robotę. A tego smoka, on chyba się Malygos nazywa? Kalecgos. Ten Kalecgos. To tak naprawdę tylko Alex Straży się przyda, bo ona jak najszybciej musi karczmę ulepszać.
Jak się wszyscy tłuką.
Nie, nie uważam tak.
Dobrze będzie zobaczyć ich wszystkich w akcji.
Dobrze będzie zobaczyć. Wypaść. Ten, ten, wypaść.
Takie wielkie zęby.
Nie uważam tak z jednego prostego powodu. Nie trzeba w tej grze wiele, żeby dostać stronnika szóstego tieru. Zamysł był taki. Nowi gracze nie mają kart, grają budżet dekami. Dążę do zbudowania mocniejszych deków. Ale zamysł czego? Miałem na myśli, żeby wskazywać, które klasy w danym momencie mają najlepsze talie agro, które kontrole. Ale po co?
Świetnie sobie radzisz.
Cześć, jestem nowym graczem. Bardzo lubię grać Hunterem. O, ale tutaj usłyszałem, że najlepszym agrodekiem jest Warrior. O nie, no to ja muszę Warriora teraz składać. Tak? No nie do końca to tak działa. Nie, sorry chłopaki, ale wiecie... Póki co przewinęły się dwa jakieś takie co najwyżej średnie pomysły na tematy do tego poradnika, więc spasujmy, darujmy, bo to, to, to nic z tego dobrego nie wyjdzie.
Witaj ponownie. Jak ci się wiedzie?
Jeżeli jest jakiś temat, nie?
Solidny, strategiczny wybór.
I trzeba rozkminiać, wymyślać i wałkować jakieś tam opcje. Ja kurwa nie wierzę, no naprawdę nie, ani jednego ratpaka nie dostałem przez taki okres czasu. Co robisz?
Solidny, strategiczny wybór.
O Jezu, jedyny. Jeżeli jest jakiś temat i trzeba wałkować tyle czasu yy, ten temat, żeby coś wymyśleć, a jeszcze nic nie zostało wymyślone, no to widzicie, że ten temat jest beznadziejny, nie?
Nie ile można by taki poradnik. Siema, wróciłeś do gry. No elo, no to lipa, nie? Tutaj masz deck, weź sobie deck. I powtórzyć wszystko, co mówiłem już przez lata i, i co ludzie raczej wiedzą.
Tylko nie spoczywaj teraz na laurach.
Nie, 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 bo to do niczego nie prowadzi, no. Nie wiem, może ja jestem jakimś ignorantem albo głupi, albo jestem głupi po prostu. Ale dla mnie to to jest bez sensu.
Naprawdę dobrze ci idzie.
Mam wrażenie, że jeżeli takowymi grasz, jesteś praktycznie nie do zabicia. Wiesz co, powiem ci inaczej trochę.
Dobrze będzie zobaczyć ich wszystkich w akcji.
Jest tak, że jeżeli masz coś złożone bardzo dobrze, to jesteś nie do zabicia.
Właśnie tego było ci potrzeba.
Trochę się pospieszyłem, tak. A, nie wiem. E, wygląda to w ten sposób, że jeżeli złożysz sobie dobrze murloki i masz taki high, high-endowy setup, to jesteś nie do zabicia. Jeżeli złożysz sobie dobrze demony, to jesteś nie do zabicia. Jeżeli złożysz sobie bestie, to jesteś nie do zabicia. Jeżeli złożysz sobie mechy, to jesteś nie do zabicia. Jeżeli złożysz coś dobrze, to jesteś nie do zabicia. A i tak cię ktoś może zabić, bo może cię, czy, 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 cię czymś skontrować. Ty swoimi demonami spotkasz z dobrze złożone murloki, to cię tak zjedzą, że ty nawet nie zobaczysz, kiedy przegrałeś, nie? Więc to nie jest tak, że jak grasz demonami, to jesteś nie do zabicia. Jesteś tak, że jak siądą ci karty i akurat dobrze ci się setup złożył, to faktycznie masz wrażenie, że jesteś mega kozakiem, ale jak spotkasz się z czymś, co kontruje twój setup, to już nie jest tak kolorowo. Czy Ratpack byłby zbalansowany na tierze trzecim, a zainfekowany wilk na drugim?
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
Dobrze.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
Może nie jest to najsilniejszy stronnik, ale da z siebie wszystko.
Ty, no ja nie wierzę w to. Tyle czasu nie dostać Ratpaka, jaja se robicie. Kurwa, która jest runda? A ja jeszcze Ratpaka ani razu nie widziałem w grze. No ja pierdolę. D- dwie gry z rzędu. Tym Deathwingiem, nie? Żeby było śmieszniej. Hmm. Czy wzrosło zainteresowanie w H S Google w trendach? Ja to chyba sprawdzałem, a nie pamiętam odpowiedzi.
Tylko nie spoczywaj teraz na laurach.
Można szybko zobaczyć. Hearthstone. Nie. Jest dalej tak samo niskie jak było. A, jest Ratpack. Fajno. Czy spodziewałeś się dużo nowych powracających graczy? Ja nie. Wiesz... Nie ma tak naprawdę żadnego powodu, żeby jakieś dużo ludzi do gry wróciło. Owszem, pewnie trochę wróci, ale przy każdym dodatku tak naprawdę trochę wraca. A w Hearthstone się nic nie zmieniło na lepsze, nie? Tylko się wszystko zmieniało na gorsze coraz bardziej. Eee, co z tego, że dostaniesz deck? No przecież to jest jeden deck, nie? Ludzie w dzisiejszych czasach to jak zagrają dwie gry, to już chcą inny, bo to przecież ten...
Naprawdę dobrze ci idzie.
O, wreszcie. Przecież nie można grać jedną talią za długo. Eee...
No śmiało, wynajmij sobie któregoś.
Mm. Mm. Dobra, sprzedam.
Zamrozimy po tego kajtka. Um, a gra dalej wygląda tak, jak wyglądała, czyli trzeba grindować nie wiadomo ile, żeby dostać deck. No trochę no, może to przyspieszyli tymi jakimiś tam zarankery czy coś tam. E, deki są jeszcze głupsze niż były kiedyś. Kiedyś jak dało się grać budżetowym deckiem, ja normalnie bym był w stanie powiedzieć, że spokojnie bym był, wbiłbym tą legendę i na legendzie pograł. To w dzisiejszych czasach to mi się trochę wydaje mało realne, przynajmniej w jakimś tam stopniu. A więc nie uważam, żeby jakiś wielki boom na nowych graczy był, czy coś w tym stylu. Czy na powracających. Mi się udało namówić jednego kolega do powrotu. No, tylko wiesz, pytanie jest, ile ten kolega po, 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 po pogra, nie? Czy to będą dwa dni, czy dwa miesiące, czy dwa lata? Strzelam, że dwa dni. Dla mnie nie ma sensu ten poradnik. Ktoś wraca, czy ktoś wraca, czy zaczyna i chce sobie poklikać, to się pobawi bez tego. Jak ktoś chce więcej info, to na H S Arena ma deki, na ratio, przegląd mety, wszystko. Na Heart pełen ma deki, patrzę deki, na Play Hearthstone wszystkie newsy. Nie wiem, co by potrzebował nowy gracz wiedzieć więcej. No, no właśnie, znaczy ogólnie poradnik dla powracających graczy to ma sens, jasne, nie? Tak na przykład w LoLu. Ja, gra, ja grałem w drugim sezonie, no to tam w ogóle wyglądały inaczej itemy, inaczej dżungla, inaczej coś tam, nie? No i tutaj jest powiedzmy takie pole do popisu, że o, siema, tu się dżungla zmieniła, doszło to, tu się zmieniło tamto, doszło tamto, tu się zmieniły itemy, tu się zmieniły jakieś tam, nie wiem, talenty, czy masterki, czy jak coś tam zowie.
Jak się wszyscy tłuką!
Nie wiem, nie pamiętam. I wiesz, jest trochę tematów do omówienia dla takiego nowego, znaczy dla takiego powracającego gracza. Okej, zgadzam się z tym. Natomiast w, w Hearthstone'ie wszystko wygląda dalej tak samo, no nic się nie zmieniło, nie?
Wynajmij rekruta, póki możesz.
O Boże. Nie no, nie chcę sprzedawać ziomeczka. Poczekam. W Hearthstone'ie dalej wygląda tak samo wszystko, dalej masz manę, areny, pakiety, et cetera. Jedynie co to zmieniło się to, że na przykład teraz, nie wiem, dobrym dżunglerem jest tam, nie wiem, niech będzie El- Evelynn, a nie Lee Sin, czy coś tam innego. To tutaj się zmienił deck, nie? No ale to, to kto, co, co kogo interesuje, jakie deki są teraz w mecie, jak dopiero zaczyna grać i jeszcze nie ma żadnego deku, nie? No to jaki to ma sens? Zwiększyli liczbę drugotierowych mobów.
Dobra, ja będę się kłócił. To jeżeli nie spodziewasz się dużo nowych graczy, to po prostu w początku był skazany na porażkę.
Tylko nie spoczywaj teraz na laurach.
To nie ma dla mnie żadnego związku. Nie łączę jednego z drugim. Nie miałem sobie darować Hearthstone'a, ale dam tej grze szansę. Zobaczymy, czy wprowadzone nowości przyciągną mnie na dłużej. No to jak chcesz, to możesz ten... Jak masz ochotę, to możesz opisywać swoje doznania. W sensie tam raz na kiedy wpaść na stream. O Jezu. Raz na kiedy wpaść na stream e, i powiedzieć, co ci się podoba, co ci się nie podoba i tak dalej. Mm.
Pamiętaj, co się nie zabije, to cię wzmocni.
No, dobra, niech będzie to...
Wybrałbym dokładnie tak samo. Jesteś o stronnika do tyłu i o złoto do przodu.
Co znaczy deck wyszedł z mety? Bo nie za bardzo rozumiem. W sensie wy, wyimaginowanego rankingu stworzonego przez kogoś tam? Gdzieś tam? Hmm. Internet zrobił wam krzywdę, wiecie? Bo...
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
Jeżeli chociaż przez chwilę myślicie o tym, jaki deck jest w mecie, jaki deck nie jest w mecie, wyszedł z mety, wszedł do mety, wszedł do czegoś tam. Wiadomo, że jeżeli coś dostanie nerfa czy coś tam, no to inna kwestia, ale jeżeli chodzi o samą metę, kuźwa ludzie, jeżeli wy nie gracie o jakieś mistrzostwo świata, to co za różnica, w jakiej mecie jest deck? Czy w tierze A, czy w tierze B, czy w tierze C. Wszystkim da się grać i wygrywać. A jeżeli się nauczycie grać lepiej, to wbijecie lepszą rangę. To nie jest tak, że mając deck poza metą nie da się wygrywać i nie da się tej rangi wbijać. Więc sugeruję nie patrzeć na takie bzdury, bo to do niczego dobrego nie prowadzi.